Witam wszystkich w Star Warsowym Newsie. Dzisiaj dalej łatamy sobie dziewiąty epizod książką. Dowiemy się dzisiaj, czy Jannah było córką Lando oraz co najwyższy porządek robi, by osłabić ducha walki ruchu oporu. To, powiem wam, znajdowało się wszystko w tej scenie. W rozszerzonej scenie, która została opisana w książce. Lando opowiada tutaj, przejdźmy teraz do cytaciku. Zabieraj nasze dzieci. Jego głos brzmiał zimno. Moja dziewczynka nie była nawet wystarczająco duża, by chodzić. Z tego co wiem, jest teraz szturmowcem. Twarz Twina zamarzła. Rey powstrzymywała się, by nie położyć mu ręki na ramieniu. Czasami sympatię trudno znieść. Przekształcali nasze dzieci w naszych wrogów, powiedział Lando przegranym głosem. Moja dziewczynka, syn Lei Ben, by zabić ducha rebelii na dobre. Dlaczego to nie było w kinie? Kurde. Może chcieli, może chcieli zachować to, żebyśmy nie wiedzieli, czy Jannah była córką Lando, czy nie, ale fajne jest to właśnie powiedzenie, że tak zabili ducha rebelii, tak? Przekształcając ich dzieci w ich wrogów. Dlatego tutaj jest właśnie opisane, że teraz, że po tych słowach Lando Rey zrozumiał, dlaczego Leia mówi, że tak ważna jest nadzieja cały czas. Strasznie fajne, nie wiem dlaczego nie było w filmie, ale czy to stuprocentowo potwierdza, że Jannah jest córką Lando? Nie w stu procentach, ponieważ w książce nie jest to dosłownie, dosłownie powiedziane, ale to jest za duży zbieg okoliczności, żeby to nie było prawdą, tak? Więc moim zdaniem to jest potwierdzenie, że jest to córka Lando. Zresztą w wywiadach, jakie były o dziewiątym epizodzie z J J Abramsem, można było też to wychwycić. Co o tym sądzicie? Czy podoba wam się ta informacja, jak y, Najwyższy Porządek łamał ducha ruchu oporu? Czy sądzicie, że Jannah to córka Lando? I że też żałujecie, że oczywiście nie było tego w filmie, bo przecież to jest tak mało ważna informacja. Szkoda, jeśli widzieliście jedenaście rzeczy, tak? Ostatnio mieliśmy, które miały mnie w dziewiątym epizodzie, właśnie mówiłem o tym w poprzednim newsie. No to była jedna rzecz, która mi się nie podobała. Mało Lando, tutaj było go trochę. Fajna, rozbudowana scena, która powinna moim zdaniem, zdaniem znaleźć się w kinie. Co o tym sądzicie? Tyle z mojej strony, trzymajcie się i niech moc będzie z wami.